Cześć, Daniel z tej strony alsquad kropka p l. Proszę mi jeszcze wybaczyć mój troszeczkę łamliwy głos, ale powoli mi wraca. Dzisiaj Wam chcę przedstawić coś, co wykończy Wam barki. Potem barki będą do wymiany. Coś, co możecie zrobić po Waszym treningu na barki. W teorii możecie to potraktować jako szybki trening na barki, jeżeli tam Wam czegoś brakuje, ale bardziej bym to traktował jako taki obwód na wykończenie barków. Zrobimy sobie to z takim talerzem, ja akurat będę miał dziesięć kilogramów, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście to sobie zrobili na przykład z jedną hantlą, czy też na przykład z ketlą. Możecie sobie tu zaimprowizować. Ja akurat Wam przedstawię całą tutaj, cały obwód z takim talerzem. Więc tutaj możecie wybrać sobie dwie wersje, albo wersję podstawową, gdzie mamy sto powtórzeń, czyli mamy łącznie w tych czterech ćwiczeniach sto powtórzeń, które musimy zrobić, lub wersję hardkorową, czyli każde ćwiczenie robimy przez minutę. E, oczywiście z pewnymi pauzami, bo wątpię, że będziecie w stanie przez całą minutę robić dane ćwiczenie. Więc ćwiczenia wyglądają w ten sposób. Pierwsze ćwiczenie, które zrobimy, to jest kierownica, ale troszeczkę zmodyfikowana. Więc chcemy unieść ciężar przed siebie, zrobić lewo, prawo i unieść ciężar nad głowę. I teraz nie chcemy unosić tego ciężaru bezpośrednio nad głowę, nie musimy tego zrobić. Możemy stąd unieść go tylko do tego poziomu i wracamy. I wracamy, możemy wrócić ze spokojem z ugiętymi łokciami, nie musimy wracać z e, prostymi łokciami. Zresztą proponowałbym raczej wrócić z ugiętymi łokciami. Więc jeszcze raz wygląda to w ten sposób. Do góry, lewo, prawo, góra i wracamy. Teraz robimy do góry, prawo, lewo, góra i wracamy. Czyli robimy na zmianę. Lewo, prawo, góra, później prawo, lewo, góra i te zakręty, że tak powiem, nie chcemy robić przesadnych, tak? Nie chcemy robić przesadnych zakrętów, nie chcemy robić za dużej rotacji w naszym barku, to jest niezdrowe. Delikatnie. Hop, lewo, prawo, góra i wracamy. I tak zrobicie dwadzieścia pięć powtórzeń lub tak trzaskacie przez minutę. Jeżeli robicie minutę, to wiadomo, możecie sobie odpocząć w czasie trwania tego. Jeżeli robicie dwadzieścia pięć powtórzeń, no to tak samo. Musicie, jeżeli nie dacie rady zrobić naraz dwadzieścia pięć powtórzeń, to zróbcie sobie te dziesięć. Potrząście troszeczkę łapami, żeby ta krew trochę spłynęła. No i kontynuujcie i zróbcie te dwadzieścia pięć powtórzeń. Kolejne ćwiczenie to jest podaj dalej, tak to nazwijmy, ponieważ podajemy dalej, tak jakbyśmy chcieli podać, nie wiem, worek dalej na kopalni, hop. Tu podajemy dalej, bierzemy, podajemy dalej, bierzemy, podajemy dalej, bierzemy. I teraz wy nie widzieliście, a ja, ale moja pięta się podnosi, moja noga się skręca, moja pięta się podnosi. Nie robimy czegoś takiego, że biodra są cały czas skierowane przed siebie, tylko ze spokojem możemy zrobić tutaj rotację jak najbardziej, jakbyśmy chcieli prawy prosty albo lewy prosty wyprowadzić, więc głównie pracujemy tutaj barkami i po prostu odbieramy coś, podajemy dalej, odbieramy coś, podajemy dalej. Kolejne ćwiczenie to jest krążenia wokół głowy i tutaj będziemy robić dwa w jedną, dwa w drugą. Teraz nie chciałbym, żebyście robili coś takiego, Bo to jest bardziej dynamika i to ćwiczenie też ma swoje przełożenie, też ma swoje zastosowania, swoje plusy. Natomiast tutaj chcemy jakby głównie skupić się na naszych barkach, więc ten ciężar ma iść przed nami. Hop, raz, dwa i w drugą stronę. Raz, dwa i jeszcze raz. Raz, dwa i w drugą stronę. Raz, dwa. Zakładam, że większość z Was i tak wybierze tutaj formę minuta na ćwiczenie, bo będzie o wiele trudniej, będzie większe wyzwanie. To Wam oczywiście polecam. No i ostatnie ćwiczenie to jest trzymanie ciężaru nad głową. Robimy to na końcu. Chcemy zrobić to na końcu, kiedy barki już będą najbardziej zmęczone. I teraz Waszym zadaniem, pokażę Wam w pozycji siedzącej, żebyście widzieli e, cały ciężar. Zobaczcie. To idzie nad głowę. Tutaj możemy trzymać ile chcemy. Ale za to my chcemy świadomie delikatnie dać do tyłu, na boki, czyli chcemy tak pulsować, żeby te, te barki coś tam próbowały łapać ten ciężar, tak? O, o! W ten sposób. Możemy robić krążenia, możemy robić prawo, lewo, prawo, lewo, przód, tył, prawo, lewo, przód, tył, czyli tył, przód, prawo, lewo, przód, tył. I tak właśnie chcemy trzymać ten ciężar nad głową. Tutaj akurat bym polecał Wam nie robić dwudziestu pięciu powtórzeń, bo ciężko to zliczyć, ale jeżeli będziecie trzymać ten ciężar minutę nad głową, razem z takimi ruchami prawo, lewo, przód, tył, to zobaczycie, że po trzydziestu sekundach już będziecie chcieli puścić ten ciężar. I to Wam starczy. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, macie tutaj propozycję na wykończenie na barki. Wypróbujcie to. E, możecie nawet teraz sobie to wypróbować i napiszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie. Jeżeli chcecie więcej takich ćwiczeń, tego będzie coraz więcej na tym kanale. Tak jak powiedziałem, wracamy i robimy filmiki dla Was tyle, ile wlezie, coraz lepszej jakości. Tutaj małe modyfikacje muszą po prostu zajść, ale zanim zajdą, po prostu wracamy do pracy. Więc trzymajcie się, zostawcie łapki w górę, komentarze i subskrypcje, jeżeli jesteście tutaj nowi. No i napiszcie coś, bo to wiadomo, algorytm troszeczkę lepiej jakby tutaj sprzyja nam, mi, tak, my, my razem, tu, ho, dobra, wszystko, trzymajcie się, hej!